Halo, halo, hej, hej, hej. Nie wiem, czy mnie słychać, tak, widzę, że mnie słychać. Więc tak. Już tutaj robimy teścik, tak, tak. Wszystko jest. Kamera. Dobra. Wszystko jest ok. Zapraszam na mój czat na żywo, który możecie pewnie widzieć tam na dole na YouTubie. Tak, to jest po pierwsze od razu mówię. I tutaj mam pytanie. <clears throat> O, nie zrób zdjęcia. Mam pytanie, czy to tutaj widać? Do tych wszystkich oglądających i słuchających mnie. Czy widać obraz teraz? Ktoś mógłby napisać mi na YouTubie. No.
Który możecie pewnie widzieć tam na dole na YouTubie. Tak, to jest po pierwsze od razu mówię. I tutaj mam pytanie.
Halo?
Zdjęcia.
No. Jeśli nie widać, nie widać, jeju, kurczę, to ciężko.
Mam pytanie, czy to tutaj widać? Czy widać obraz teraz?
To ciężko, ciężko. A i bo mi te hangouty głupie nie wychodzą nigdzie na aplikacje.
Możecie widzieć tam na dole na YouTubie.
Jeju. O, co to było? Nie wiem, czy wy też to słyszeliście.
Halo? No. Jeśli nie widać jej.
Google Effects, kurczę, to jest...
Czy widać, to ciężko, ciężko. A i bo mi te hangouty głupie nie na aplikację.
Nie wiem, czemu to nie chce się robić? Nie mam pojęcia po prostu.
Jeju. Co to było? Nie wiem, czy wy też to słyszeliście.
Kurczę.
Jeśli nie widać.
Nie mam pojęcia, o co chodzi. O, widzę jeden oglądający, pozdrawiam wszystkich. Możecie mi pisać pytania, bo nawet jeśli to nie wyjdzie, to ja i tak to będę streamował. Także wiecie, nie ma problemu. To po prostu ja będę sobie pykał i będę odpowiadał na wasze pytania, więc to macie znów hangout.
Mi tutaj na tym czacie na żywo.
Pozdrawiam wszystkich. Możecie mi pisać pytania, bo nawet jeśli to nie wyjdzie, to ja i tak to będę streamował. Także wiecie, nie ma problemu. No po prostu ja będę sobie biegał i będę odpowiadał na wasze pytania.
Już tu mi ludzie tutaj w kółko na Facebooku piszą, że mnie nie widać i tak dalej. Jeśli mnie oglądacie, to wiecie, po prostu nie widać, bo mam tutaj coś z tymi hangoutami zrobione z tym live'em. Ten live jest jakiś po prostu zrąbany i po prostu nie wiem, co zrobić.
Mi tutaj na tym czacie na żywo wszystkich. Ja to będę streamował. Nie ma problemu. To po prostu ja będę, wiesz co, mi ludzie tutaj w kółko na Facebooku piszą, że mnie nie widać i tak dalej.
Tak. Tak. Widzę, że tutaj wszystko leci, ale nie ma tego obrazu. Oj, poczekajcie na sekundkę, sekundę, to jest dokładnie sekunda. O, dobra, już jestem, już jestem. Miałem lekki najazd na chatę, o, też przyszedł kuzyn, ale to jest nieważne. Kuzyni w zasadzie. I co? Ten obraz nie wyjdzie dzisiaj. Ło. Ten obraz dzisiaj nie wyjdzie, jeśli coś, będziemy robić live'a z samego Q&A, więc piszcie pytania, proszę was o pytania. Nikt nie da rady napisać? Nie wiem, o co chodzi. Piszecie mi, że nie da rady na czacie napisać. To na pewno nie jest mój błąd, to jest błąd YouTube'a. Bo przeze mnie nic takiego by nie wyszło naprawdę. Pokaż czat. Z informacji i ustawienia. Nie wiem, o co chodzi. Dałem, jest tutaj ustawienie, że wszyscy mogą tak, zezwalaj na komentarze wszystkie. Nie tylko zatwierdzone.
Tak.
Patrz, Mateusz, wizyta misiaczka u Tadka.
<laughs> O Jezu, jaka beka. Nie. Ej, czekajcie na chwilę. Dobra, już jestem. Dobra, ja tu patrzę, włącz czat na żywo, tak. Nie blokuj spamu. O, dam, żeby nie blokowało spamu. Może teraz coś zadziała. Spróbujcie, do wszystkich, którzy mnie teraz oglądają, spróbujcie teraz coś napisać. Obojętnie co, może to być jedna litera, byle co, kompletnie byle co. Byle co, kompletnie. Nie wiem, no kompletnie byle co, w zasadzie nie wiem, jak to inaczej powiedzieć lepiej.
Dobra, już jestem. Dobra, ja tu patrzę, włącz czat na żywo, tak. Nie blokuj spamu. O, dam, żeby nie blokowało spamu. Może teraz coś zadziała. Spróbujcie, do wszystkich, którzy mnie teraz oglądają, spróbujcie teraz coś napisać. Obojętnie co, może to być jedna litera, byle co, kompletnie byle co. Byle co, kompletnie.
Tak, teraz powinno zadziałać. Myślę, że teraz zadziała, bez niczego.
Nie wiem, no kompletnie byle co, w zasadzie nie wiem, jak to inaczej powiedzieć.
Ile?
O, dam, żeby nie blokowało spamu, może teraz coś zadziała. Spróbujcie, do wszystkich, którzy mnie teraz oglądają, spróbujcie teraz coś napisać. Obojętnie to może to być jedna litera, byle co, kompletnie byle co. Byle co, tak, teraz powinno zadziałać.
Tak.
Myślę, że teraz zadziała.
No. Jeden oglądający, dobra, widzę, że to się lekko już spada w kółko i tak dalej, ale 10 minut prawie ten. O, No i pokój reżyserski, spróbuję coś tutaj. Stan transmisji pisze OK. I nie wiem, o co chodzi. Bo po prostu to nie jest OK na pewno. Jeju, i nie wiem, o co chodzi w ogóle. Bo powinno być wszystko dobrze. I tego, no i to nie jest wszystko dobrze właśnie. A nie mam pojęcia po prostu, o co chodzi, bo to miało być... No. Nie da się. Nie.
Nie, nie wiem, o co chodzi.
To po prostu jest bez sensu, bo daje na to, żeby to było dobrze i nie ma, po prostu nie robi się to dobrze, że tak powiem.
Powinno być wszystko dobrze.
Edytuj. Ta transmisja jest, tylko że z tej transmisji nic nie wynika po prostu. Halo, dobra. Mam pytanie, czy teraz widać ten ekran tutaj? Wow. Widzę, że tu jest coś. Teraz będę machał tutaj myszką. Myślę, że teraz to powinno być ok. Spróbowałem to udostępnić chociaż ekran i to, co piszę, to udostępnienie ekranu się powiodło. O, widzę tutaj już pierwszą osobę na czacie. Dziękuję.
Widzę tutaj już pierwszą osobę na czacie. Dziękuję.
I nic, nie widać ekranu. Widać? Widać tą grę teraz cały czas? Wiem, że jest to opóźnienie tam, to jest normalne, to opóźnienie 20 sekund czy ileś tam sekund, ale czy w ogóle widać ekran? Powinien być widoczny ekran. O, tu sobie dam to, tak? Elegancko. I jest? Czy widać wszystko?
I nic, nie widać ekranu. Widać? Widać tą grę teraz cały czas? Wiem, że jest to opóźnienie tam, to jest normalne, to opóźnienie 20 sekund czy ileś tam sekund, ale czy w ogóle widać ekran? No.
Jeśli widać ekran, ale jest to ekran typu tam tylko jeden cały czas, czy ten ekran się zmienia, czy to jest gra?
I jest, czy widać wszystko?
Aha, jeśli u was trochę, no trochę, ale ile to jest trochę?
Jeśli widać ekran, ale jest to ekran typu tam tylko jeden cały czas, czy ten ekran się zmienia, czy to jest gra? Aha, jeśli u was trochę, no trochę, ale ile to jest trochę?
Jest coś? Aha, cały czas jeden mówicie. Aha, dobra. Rozumiem tutaj, wow. Czy teraz coś widzicie? Widzicie coś? A spróbujcie teraz napisać coś na czacie.
Jest coś? A cały czas jestem. Rozumiem tutaj. Czy teraz coś widzicie? Widzicie coś? A spróbujcie teraz napisać coś na czacie.
Działa. Czy to działa? Czy... Nie, nie dojdę do konfy, bo nie dam rady. Nie widać. Nie, to już...
Działa.
Jeszcze raz.
Czy to działa?
Dam teraz jeszcze, spróbuję ostatni raz udostępnij ekran. O, powiedzcie mi, czy teraz coś widać.
Nie, nie dojdę do konfy, bo nie dam rady.
Czy jest to jakaś zmiana? Czy jest tam jakaś zmiana, czy coś? A mówicie, że nie ma czas, że nie ma czatu mi prywatnie piszecie. Jeśli nie ma czatu, to jest pytanie, czy jesteście zalogowani na pewno.
Nie, to już... Jeszcze raz. A teraz jeszcze spróbuję ostatni raz udostępnić ekran. O, powiedzcie mi, czy teraz coś widać. Czy jest to jakaś zmiana? Czy jest to jakaś zmiana, czy coś? Mówicie, że nie ma czasu, że nie ma czatu i prywatnie piszecie. Jeśli nie ma czatu, to jest pytanie, czy jesteście zalogowani.
Dobra, więc tak, widzę, z tego co widzę, to tutaj po prostu to nie działa ten live, nie wiem, o co chodzi. Ale to tyle, no spróbuję teraz od razu wam w wynagrodzenie wrzucę teraz 2 albo 3 odcinki. No to będą 2 odcinki, tak, mam już wcześniej nagrałem je, więc to tyle chyba, bo widzę, że nikomu nie działa ten ekran. Wow, ale coś teraz, dobra, więc to tyle. To jest nieudany live, ale na pewno spróbuję robić kolejne, tylko do tego chyba jeszcze jakieś programy muszą być.
Działa ten live, nie wiem o co.
Więc to tyle. No chyba.
To tyle, no spróbuję teraz od razu wam wynagrodzenie teraz 2 albo 3 odcinki. No to będą 2 odcinki, tak, mam już wcześniej nagrałem je, więc tyle.
Więc to tyle. Trzymajcie się. Hej!